Cześć, jeśli lubisz majsterkować, to ten film jest dla Ciebie. Dzisiaj pokażę Wam, jak odnowić piłę do metalu, którą znalazłem gdzieś na strychu. Jeśli jesteście tego ciekawi, to obejrzyjcie mój film do końca.
Najpierw trzeba wszystko rozkręcić, później wszystkie elementy oszlifować, następnie pomalować wszystko na czarno sprayem, złożyć i z powrotem skręcić.
Jak widzicie, piła bardzo fajnie wyszła. Bez problemu można nią przepiłować na przykład jakiś pręt, więc przeszukajcie swoje domy, a może znajdziecie coś podobnego. Więc do następnego piątku, cześć!